Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze szósteczki z bossów. Jak widzicie, widzowie, sobie zacząłem już gierkę. Przepraszam was, że zacząłem sobie już gierkę, no ale no dobra, niech będzie. Zacząłem sobie już gierkę wcześniej. W ogóle zostawcie na sam starcie łapeczkę w górę, wam się podobają widzowie bossy. Te szósteczki.
Going to ruin business.
W ogóle muszę sobie postawić łódkę, bo tutaj trochę będzie problem z rushami, z innymi rushami. Właśnie, figurkę jeszcze trzeba postawić. No chyba nie dozbieram do figurki, niestety. No dobra, to nie postawię najwyżej. No dobra, nie postawimy sobie figurki, po co? No dobra, no i tak widzowie, także no, zaczynamy sobie gierkę na bossie. Dzisiaj w ogóle boss jest na tej mapie, także to jest dosyć ciekawe. Brunarius oczywiście. No, także sobie widzowie farmimy standardowo. Chyba marketplace'ami będę sobie grał, bo nie można grać Monkey Village niestety. Dobra. Przepraszam was w ogóle, że tak zaczynam od razu od bossa. Znaczy jak już się, no wiecie, jak już jestem, no. Ale miałem trochę problemów. Mi się wydaje, że mógłbym, będziemy dać sobie na przykład druida.
Oh, this simply won't do.
Chyba tutaj sobie kolejną łódkę dam. Nie wiadomo. Pójdzie, no, będzie lepiej. A na pierwszy tier bossa nie wiem właśnie czym będę grał. Nie mam pojęcia. Nie wiadomo, że może marketplace'ami? Zastanawiam. Marketplace bym dużo mógł zrobić. No, bo to się i tak, no, nie można postawić Monkey Village, także wiecie. Łódkami bym sobie wtedy grał, nie? Bym sobie wtedy łódkami grał, na pewno pod zarabianie.
Ruin business.
Pewnie, że tak.
Ah, welcome back.
Za kusznika też damy. Kupimy sobie kusznika. Dobra, mam pierwszego marketplace'a, super.
Kurczę, metalowe, dobra, to czekajcie, sobie za chwilkę to ogarniemy te metalowe. Okay, ogarnę sobie alchemikiem po prostu. Pod dół. Jak to zbieram do alchemika. No nie wiem, będzie durability gold? Będzie. Super. W ogóle Balloon Trapa sobie jeszcze dać. Zapomniałbym. O Balloon Trapie bym zapomniał. Dobra. Ile będziemy mieć? Super, mamy. No i tak, w ogóle jak pokonać, jak pierwszy tier pokonam, będzie się zastanawiacie. No, szczerze chyba z takimi bombami standardowo. Zastanawiam się w ogóle, jak pokonać pierwszy tier bossa. Albo sticky bomba, albo coś innego może, nie wiem. Czekajcie, sobie dam tutaj w tym miejscu, sobie dam drum trapa, bo no lepiej tak. W tym miejscu jest lepiej. Sobie powoli, dobra, chwilkę sobie. Sticky bomby będę sobie już powoli kupował. Wiadomo. Wiem, jeszcze mi nie stać. Wiem. Wiem, że jeszcze mi nie stać. Ale za chwilkę będzie można mieć. Mamy już chyba, mamy już takie bomby. I muszę sobie jeszcze na ten razie, który będzie wypuszczał boss, ulepszyć po prostu tego. Bumerangę sobie kupić. Dobra. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Ciekawe, czy to wystarczy mi. A może sobie jeszcze dołożę armatę. No dobra, armatę sobie dołożmy. Spokojnie. I to już nam powinno wystarczyć na spokojnie, fajnie. Postawię sobie, to wiadomo. Czwarte tiery będę chyba chciał postawić, mi się wydaje. Będę chciał postawić czwarte tiery. No, ja w sumie nie mam manki, widzisz to i tak, wiecie.
Cyk. Postawimy sobie farmera, tak się zastanawiam. Stawiać farmera? Stawiamy. Stawiamy sobie farmera. Kolejną farmę postawię. Super, mamy. Mamy postać, super, fajnie. Można w ogóle sprzedać tą. Ninja mapkę można sprzedać i sobie, patrzcie, polepszyć po prostu te farmy. Jest zarąbiście. Jest dobrze, kurde. Bo defensywa trochę taka kiepska, moim zdaniem. Ja zastanawiam, czy dobrze jest sprzedać. Na przykład, nie wiem, wykrywanie camo dać na przykład, nie wiem, w tym miejscu. Mógłbym dać wykrywanie camo. To nie byłoby głupie. Tylko w którym miejscu?
Anything you could. Oh, do help.
Better Theory sobie damy. No trochę nam przejdzie, kurde, balonów. A, ta mapa nie jest za ciekawa. Dobra, można dać też Bruganera. Ja bym sobie dał Bruganera, wiecie? On jest dobry strasznie. On będzie dobry. Bruganer. Pod ten upgrade'ik. Będzie strasznie mocny. Tylko że z camo będziemy mieć problem. Raczej gdzieś mi się wydaje. Albo nie, jednak nie będziemy mieć problemu z camo. Mi się wydaje, bo że nie, raczej. Powinniśmy mieć problem z camo. Dobra, super. Ulepszamy sobie. <clears throat> Dalej, w ogóle łódki, trzeba dużo łódek postawić. Pod zarabianie.
This is promising.
Mam marketplace, a one, no. Dobra, stawiamy sobie dużo łódek. Spokojnie.
A flying machine.
Czy to, czy... Dobra, kurczę, udało się, dobra, spoko, no spoko. Myślałem, że nam się nie uda. Z tego sterowca, dobra. No to już nam przejdzie, kurde. No kiepsko to wygląda. <clears throat> Ale wiem, co mogę dać sobie. Przecież mam te, przecież mam tego, przecież mam. W ogóle mogę, z królika trzeba dawać, bo wiadomo dlaczego. Dobra, kupuję sobie to po prostu i powinno nam to wystarczyć.
Ulepszamy faremki. Znaczy nie łódki, nie farmy, tylko łódki.
Curiosity is the name of the game.
Ja w ogóle zastanawiam się, czy nie kupić piątego tieru. No, piąty tier będzie dobry. Piąty tier byłby dobry bardzo. Cyk.
Like clockwork.
Dobra. Cyk. I damy sobie to, Better is Here. Na farmę. I ulepszam sobie piąty tier. Dobra, ile brakuje mi łódek? No jeszcze tak trochę. Nie wiem, czy się uda mi, wiecie, no do 20 zostakować. Chyba zobaczymy. No, powinno się udać. Cyk. Mamy 20, super. Dobra, i Madem zagramy sobie na koniec, bo tier bossa mi się wydaje. Kurde. Dartnikan, trzeba Dartnikana dać. Tak, pyk. Dobra. Mamy Dartnikana, ale dobra, bo boss widzowie już idzie. No wiem, że idzie już boss. Sprzedam sobie ten marketplace może. <clears throat> I się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem. Nie wiem. Nie mam pojęcia. <clears throat> Chyba źle zrobiłem. <clears throat> Aha, to już tutaj mi wczytało. Okej, spoko. Może być. Dobra, zbieramy sobie już powoli na ten. Na tego. Mada. Dobra, mamy widzowie Mada, super. Powinno nam się raczej udać. Dobra, powinno, dobra, już nam się powinno udać. Spoko, super.
They're going to
Ja, przeszło mi. Widzieliście to?
Dobra. Mam widzowie na Mada. I teraz tak. Powinienem coś kupić. No nie no, ale kiepsko to wygląda. <clears throat> Czekajcie, przed tym jak... Czekajcie, zanim sobie kupię Mada, to kupię sobie może Burganera pod tego. Wiem, to jest trochę takie marnowanie kaski, no wiem. Wiem, troszkę będę, no, ubolewał nad tym, no ale dobra. A za chwilkę, no, na Mada muszę trochę poczekać jeszcze. Szczerze wam powiem. Dobra, czekamy sobie na Mada. Krótko. Mamy, dobra, mamy widzowie na Mada, super. Dobra, i dobra, Burganer powinien zrobić robotę, super. A już będę sobie zbierał na Crossbow Mastera, zbierać, właśnie się zastanawiam. Dobra, w ogóle można kupić sobie pyk. Czwarte tiery kupimy.
Pop the red one.
No troszkę straciliśmy życia, no trudno. Muszę sobie szybko zbierać na Crossbow Mastera. Szybciutko. Mamy Crossbow Mastera. No super, teraz powinno nam raczej, o, super pójść. Pyk. Lepszą, dobra, lepszą czwarte tiery, super. W ogóle ulepszyłbym sobie łódki. Czy więcej bym dostał łódek do zarabiania? Się zastanawiam, czy na kolejny tier zbuduję paragon, czy uda mi się zbudować paragon. Się zastanawiam. Czy raczej nie. Czy uda mi się? No nie wiem, szczerze wątpię. No zobaczymy. Już tak nie wiem ile będę chciał na przykład przeznaczyć na paragon. Dobra, zbudować. Cyk. Cyk, dobra, mamy. No i dobra, no i sobie taki budżetowy postawimy paragon, mi się wydaje. Budżetowy paragon.
Nie będzie, no nie będzie raczej duży poziom, zobaczymy. Budżetowy paragon sobie będziemy stawiać, no spokojnie. W ogóle nie, no zbieramy na paragon, na pewno nam się uda. Jestem tego pewien, że nam się uda, także super. Paragon będzie chyba w tym miejscu, mi się wydaje, także na spokojnie. Mogłem, kurde, jeszcze, wiecie, 20 poziom na przykład dozbierać sobie do tego, no do Gerardo, ale dobra. Nie potrzeba raczej, mi się wydaje. Raczej nie potrzeba. Nie wiem, dokładać w ogóle golda? Się zastanawiam się. Czy dokładać w ogóle golda? Coś więcej. Nie, no raczej chyba nie. I tak będzie dobry poziom. Wystarczający. Cyk. I dokładamy golda. Po co niby dokładać golda? Czyli 30 level może być super. No, będzie dobry. I w ogóle teraz na piąty tier teraz zbieram. Dobra. Super. Mamy paragon już. Fajnie. W ogóle jeszcze potrzebuję paragon do... W ogóle do łódki bym sobie zbudował paragon. Tylko nie wiem, gdzie by mógłby być. W którym miejscu. Może w tym? Nie wiem, tylko nie wiem, czy to zbieram. Zastanawiam się. Dobra, sobie włożymy sobie autostart w sumie. Możemy sobie włączyć autostart. Spokojnie. Także widzowie, w sumie zobaczymy się za chwilkę, jak już jak będzie kolejny tier bossa. Albo nie trzeba w sumie. Nie, zastanawiam się, czy robić w ogóle cięcia. Czy chcielibyście, żebym robił cięcia, czy raczej nie? Powiedzcie mi w komentarzach, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie, raczej nie, czy raczej nie robić cięć. To jest dobre, czy nie? Zastanawiam.
Cyk, cyk, dobra, ulepszamy sobie łódki. Wiem, tyle tylko łódek mam. Mogłem sobie więcej postawić łódek, ale dobra, nie, nie chcę. Po co? Dobra, kolejny boss pokonam sobie, chyba mi się wydaje, bez... No, paragony po prostu zwykłym. Tym paragonem po prostu pokonamy na spokojnie. Totemy w ogóle mogę już położyć. Dobra, kupię sobie totemy. W ogóle dawno nie graliśmy Gerardo na bossie. Szczerze wam powiem. Bardzo dawno. Dobra. I tu mogę jeszcze, tutaj mogę dać ten Better for. Tam sobie boostujemy, super. W ogóle do piątej też sobie postawię, bo jeszcze nie mamy. Przydałby się, pyk. Nie wiem, ile w ogóle tych totemów. 10? Chyba nie jest standardowo 10 może postawię. Zastanawiam się. Dobra. Gdzie Gerardo? Tutaj Gerardo, ok. Mamy kolejnego bossa, super. Mogę w sumie wstawiać sobie paragon już powoli. Jeszcze mi wiem, jeszcze mi nie stać, jak na razie. Nie stać mnie jeszcze. Dobra, już można wstawiać już paragon, super. Nie będę dodawał sobie golda. 50 level, super. W ogóle dam sobie teraz paragon do łodzi podwodnej, bym chciał sobie postawić teraz. Nie wiem, czy mi się uda, zobaczymy. Paragon do łodzi podwodnej sobie chciał postawić. Pod którym jest ten? Pod tym, ok.
Nie, chyba się nie uda dozbierać, jak mi się wydaje. Dobra. Będziemy bez tego robić. Troszkę sobie tutaj dodamy postawię. Paragon będzie, nie wiem, w miejscu, nie wiem właściwie w którym miejscu. Że nie wiem. Gdzie mógł być paragon? Będzie taki paragon, wiecie. No, taki mały, nie za duży. Mały poziom mi się wydaje, będzie paragon do tego. Co to już będzie ostatni tier, nie? Jeśli dobrze myślę? Bo dobrze myślę, nie? Czy nie wiem, czy dobrze myślę. Na chwilkę, dobra, będzie można stawiać sobie. No to już jest ostatni tier, okej. No to sprzedaję wszystko. Budujemy paragon do tego. No wiem, nie jest za duży poziom. Wiem, że nie za duży poziom, ale dobra. Zawsze coś. Dobra, nam się widzowie, nam się udało pokonać bossa, także super. Super, że nam się udało, fajnie. No, także dobra, także będę kończył odcineczek. W ogóle jakie zasady na kolejnym bossie, jakie zasady? Takie same. Także ciekawe. Robię sobie screena. Także widzowie, żegnam się z wami. Do zobaczenia. Papa, cześć, papa.